I ruszyły. Któż ta będzie chciał poprowadzić? Na razie Khmer na prowadzeniu, za Khmerem Tacjan. Khmer, Tacjan, blisko jest Sir i jest Sir przesuwa się na drugie miejsce. Khmer, jest Sir, Tacjan, Dzhenifer Rym razem z Show Me The Time i na ostatniej pozycji Bavariya Rym. Khmer wziął na siebie prowadzenie w wyścigu. Tuż za nim galopuje Tacjan, na trzecim miejscu jest Sir, na czwartej pozycji Dzhenifer Rym, na piątym miejscu Show Me The Time i na szóstej pozycji Bavariya Rym. Zbliżył się do Khmera Tacjan, już jest bliziutko. Później odstęp długości dwóch, galopuje Yes Sir, na czwartej pozycji Dzhenifer Rym, na piątej Show Me The Time i na szóstym miejscu Bavariya Rym. I za moment konie pojawią się na prostej finiszowej. Wyprowadza Khmer i będzie uciekał. Polem Tacjan. Rusza do boju Yes Sir. Khmer. Khmer, Tacjan, Yes Sir. Khmer, Tacjan, Yes Sir. Do walki włącza się też Show Me The Time. Ale Khmer 200 metrów przed celownikiem. Khmer ma przewagę. Tacjan znakomicie finiszuje. Czy sięgnie? Chyba już raczej nie. Khmer. Khmer pierwszy mija celownik, na drugim miejscu Tacjan, na trzeciej pozycji Show Me The Time.